Nazwa wysp wcale nie pochodzi od kanarków. Jest wręcz przeciwnie, to małe żółciutkie ptaszki nazywamy kanarkami, dlatego, że dość tłumnie można spotkać je na wyspach. W herbie Wysp Kanaryjskich umieszczono za to dwa psy, czyli po łacinie canes. Prawdopodobnie od psów, które król Mauretanii Jubę drugi spotkał, kiedy przybył na Gran Canarię, wywodzi się nazwa archipelagu. Wyspy Kanaryjskie to nie państwo. Mają własny parlament, Radę Ministrów z prezydentem na czele i Sąd Najwyższy, mimo tego nie są odrębnym państwem. Popularne Kanary to wspólnota autonomiczna należąca do Królestwa Hiszpanii. Stolica podzielona między dwie wyspy. Miasta archipelagu przez wiele lat rywalizowały o miano stolicy. Aktualnie stolicą dumnie tytułują się Santa Cruz de Tenerife i Las Palmas de Gran Canaria. W Santa Cruz mieści się parlament, a w Las Palmas Sąd Najwyższy. Ministerstwa mają swoje siedziby na obu wyspach, połowa na Teneryfie, połowa na Gran Canarii. Najsmaczniejsze na świecie banany. Banany uprawiane na Wyspach Kanaryjskich są mniejsze, słodsze i bardziej aromatyczne niż te hodowane w Ameryce Południowej. Podobno zjedzenie banana na wyspach wiąże się z ryzykiem, że te sprzedawane w Polsce, a importowane z Ekwadoru, przestaną nam smakować. Na Kanarach uprawia się także awokado, mango i ananasy. Karnawał prawie jak w Rio. Karnawał na Wyspach Kanaryjskich trwa trzy tygodnie, jego kulminacja przypada na tydzień przed Środą Popielcową, jednak przygotowania do tych wydarzeń trwają cały rok. Obchody karnawału w Santa Cruz i Las Palmas rozmachem ustępują tylko karnawałowi w Rio de Janeiro. Tu królują ziemniaki. Młode ziemniaki w łupinkach gotowane w słonej wodzie są podawane prawie do każdego dania. Można też zamówić je jako osobną potrawę podawaną z aromatycznymi sosami nazywanymi mojos. Mojos przyrządzane są na bazie czosnku, octu, oliwy z oliwek z dodatkiem ziół i przypraw. Charakterystyczne smaki dodają im papryka albo kolendra. Kanaryjska kuchnia słynie też z zup i potraw z ryb. Jeśli chcielibyście wyjść poza stereotypy i odkryć inną Hiszpanię, zdecydowanie polecam Kantabrię. Nie jest łatwo opisać ten region w kilku prostych słowach. Jego unikalność kryje się w różnorodności i pięknie tutejszych krajobrazów, od stromych szczytów górskich, po malownicze wybrzeże, urozmaicone urwistymi klifami, głębokimi ujściami, przestronnymi zatoczkami, długimi plażami. W niewielkiej odległości od brzegu porozrzucane są malutkie wysepki otoczone przez bezkresne morze. To tutaj znajdują się jedne z najlepszych terenów do uprawiania surfingu na świecie. Na wybrzeżu wyrosło wiele eleganckich kurortów, a w głębi lądu znajdziemy zabytkowe, kameralne miasteczka.
Przyjemnemu wilgotnemu klimatowi ten północny region zawdzięcza wspaniałą roślinność i piękne lasy, co znajduje odzwierciedlenie w przydomku Costa Verde, Zielone Wybrzeże. Znajdują się tutaj jedne z najbardziej cennych i najlepiej zachowanych obszarów ekologicznych w Europie. W pewnej odległości od brzegu wznosi się bajeczne pasmo górskie Picos de Europa, zachwycające wędrowców szczytami, stromymi wąwozami, roślinnością i światem zwierzęcym. Kantabria cieszy się wielką popularnością wśród Hiszpanów i Francuzów, którzy przyjeżdżają tu na wypoczynek. Madryt jest stolicą Hiszpanii i jej największym miastem. Jest również drugim co do wielkości miastem Unii Europejskiej. Zamieszkuje go prawie trzy i trzydzieści pięć setnych miliona mieszkańców. W całym obszarze metropolitalnym Madrytu żyje prawie sześć i trzy dziesiąte miliona mieszkańców. Udokumentowana historia miasta sięga dziewiątego wieku, choć istnieją dowody zamieszkiwania jego obszaru już w epoce kamienia. Niedaleko dzisiejszego miasta odkryto istniejącą w początkach pierwszego tysiąclecia wioskę Wizygotów, jednego z odłamów germańskiego plemienia Gotów. Pierwsze zalążki dzisiejszego miasta zbudowano w latach osiem pięć dwa osiem osiem sześć na polecenie emira Kordoby, Muhammada, i była to cytadela zbudowana na stromym, lewym brzegu rzeki Manzanares. Pod wpływem Maurów miasto pozostawało do roku tysiąc osiemdziesiątego piątego, gdy zostało zdobyte przez króla Alfonsa szóstego. Nieoficjalnie stał się stolicą Hiszpanii, gdy Filip drugi przeniósł tutaj swój dwór. To posunięcie przyniosło miastu błyskawiczny rozwój. Choć w połowie szesnastego wieku liczyło niewiele ponad dwadzieścia tysięcy mieszkańców, pod koniec wieku populacja zbliżała się już do stu tysięcy. Kilka lat później postanowiono przenieść stolicę do Valladolid, co spowodowało, że w czasie pięciu lat miasto znów opustoszało, wyjechało z niego do sześćdziesięciu tysięcy osób. Podczas wojny domowej, która wybuchła siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, Madryt stał się oblężoną twierdzą. Przez ponad dwa lata wojska drugiej Republiki Hiszpańskiej broniły miasta przed zdobyciem przez nacjonalistycznych rebeliantów. Miasto broniło się przez dwa i pół roku, jednak ostatecznie uległo pod naporem wojsk generała Franco dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jest wysoko położony, a różnice wysokości pomiędzy jego dzielnicami wynoszą sto trzydzieści metrów. Pod względem średniej wysokości Madryt plasuje się na jedenastym miejscu w Europie spośród wszystkich większych miast, powyżej stu tysięcy mieszkańców. Tereny na północy miasta położone są na wysokości siedmiuset metrów nad poziomem morza, podczas gdy południowe obszary położone nad Manzanaresem znajdują się na wysokości pięciuset siedemdziesięciu metrów nad poziomem morza. Znajduje się tu jedno z największych muzeów na świecie, Prado.